Witamy Państwa, ja nazywam się Maciek Kurdziel, ze mną jest tutaj trener Marcin Dąbrowski.
Witam serdecznie. Powstaje obecnie super projekt. Chodzi tutaj o zbudowanie drużyn młodzieżowych w klubie FC Tilburg pod herbem Białych Orłów. Obecnie próbujemy zbudować projekt, który będzie opierał się na szkoleniu młodzieży polskiej tutaj na terenie Holandii, zwłaszcza rejony Tilburga. Grupy powstają od roczników 2015-16 w dół, czyli do 19-latków.
16.
Ja prowadzę sam osobiście drużynę seniorów. Tutaj kolega trener Maciek Kurdziel prowadzić będzie drużynę młodzieżową. Nie wiemy jeszcze, jaki to będzie dokładnie rocznik. Nie wiem, może Maciek tutaj coś o sobie?
Nie, rocznik, tak, rocznik będziemy prowadzić ja wraz z trenerem Skoniecznym i trenerem Wiktorem. Będziemy prowadzić rocznik U4, U6. Zachęcamy wszystkie dzieci do przybycia dzisiaj. Dzisiaj ci, którzy się zapisali, dzisiaj już będą. Ci, którzy się jeszcze nie zdążyli zapisać, po obejrzeniu tego materiału lub po relacji znajomych, którzy dzisiaj będą mogli stwierdzić, czy chcą w tym uczestniczyć. My serdecznie zapraszamy. I co więcej mogę powiedzieć? Będzie na pewno miła, przyjazna atmosfera. Będziemy mieli różne szkolenia jako trenerzy, także dzieci będą na pewno pod dobrym okiem. Postaramy się to zorganizować jak na razie jeden trening w tygodniu.
Co, roczniki? Co do roczników będziemy mieli 4 roczniki na obecną chwilę. Jeśli frekwencja będzie rosła, zrobimy więcej po prostu grup młodzieżowych. Dodamy nowych trenerów. Mamy tutaj spore zaplecze, jeśli chodzi o trenerów. Jeszcze do tego parę osób jest chętnych z zewnątrz. Mam nadzieję, że też nawiążemy współpracę z czasem. No co, zachęcamy przede wszystkim wszystkich tutaj chętnych, dzieci, rodziców do pomocy, do angażowania się w sport.
Tak, oczywiście. Na pewno będzie miło, jeśli będzie jak najwięcej osób. Jeśli ta informacja się rozniesie nie tylko tutaj po terenie Tilburga, ale tak po całej Holandii. Żeby było jak najwięcej dzieci, jak najwięcej możliwości staramy się stworzyć, żeby czuły się tu super. Zapraszamy.